Cześć wszystkim, tu Natalia z Projektu X. Ludzie tak samo jak zwierzęta są istotami czującymi, według niektórych stworzonymi przez jednego Boga. Rozumienie potrzeb naszych czworonożnych pupili nie tylko wzmocni waszą relację, ale może też pomóc uniknąć wielu stresujących sytuacji. Dziś przed wami historia z tych cudownych, ale zanim obejrzysz, zasubskrybuj kanał Projekt X, bądź na bieżąco i koniecznie zostań ze mną do końca. Poznajcie pewną rodzinę, która przez całe życie mieszkała w mieście. Po śmierci mamy córka natychmiast zaproponowała tacie, by zamieszkał z jej rodziną. Za nic nie chciała, by po śmierci ukochanej żony tato czuł się samotny. Tym bardziej, że jego wnuczki uwielbiały spędzać czas z dziadkiem. Mężczyzna nie miał nic przeciwko, by wprowadzić się do córki, ale pod jednym warunkiem, że wraz z nim w nowym domu zamieszka też jego wierny pies. Jak wiadomo, owczarki niemieckie nie należą do tych najmniejszych, ale córka zgodziła się, by z nimi zamieszkał. Niestety po przeprowadzce do nowego domu pies zaczął sprawiać rodzinie poważne problemy. Owczarek stał się agresywny jak nigdy wcześniej. Ganiał za dziećmi, szczekał z byle powodu i warczał złowrogo na nowego pana domu. Dziadek z zięciem musieli wyprowadzać go we dwójkę, bo zdarzało się, że w pojedynkę nie dawali rady utrzymać go na smyczy. Pies szczekał wściekle, wyrywał się i zawsze ciągnął w stronę starego domu. Któregoś razu wpadł w taki szał, że próbował ugryźć zięcia. W niedługim czasie rodzina zabrała go do behawiorysty i trenera, ale żaden specjalista nie był w stanie poradzić sobie z tak ekstremalnie agresywnym psem. Jeden z nich skwitował nawet, że ich owczarek na pewno choruje na jakąś chorobę psychiczną i dla bezpieczeństwa wszystkich najlepiej byłoby go uśpić, ale dziadek nie chciał nawet słuchać tych bzdur. Wyznał tylko ze łzami w oczach, że gdyby odszedł z tego świata pies, oznaczałoby to koniec również dla niego. Dzieciom również było przykro, bo wciąż pamiętali, jak kiedyś bawili się z pieskiem babci i dziadka w najlepsze. Teraz się go bali, jakby nagle coś znienacka przestawiło mu się w głowie i piesek z towarzyskiego i dobrze wychowanego zmienił się w gwałtowną, agresywną bestię. Mijały miesiące, przyszła jesień, a rodzina owczarka wciąż nie miała pomysłu, jak sobie poradzić z jego wybuchami niekontrolowanej agresji. Pies chodził osowiały i na tym etapie ani na chwilę nie przestawał wyć. Rodzina szukała pomocy dosłownie wszędzie i ktoś im napomniał, że owczarki niemieckie wymagają regularnego strzyżenia, o czym nikt z nich wcześniej nie pomyślał. Po jakimś czasie dziadek rzeczywiście przypomniał sobie, że jego żona co roku na jesieni podcinała mu sierść. I tak zrodził się kolejny problem, bo który groomer zechciałby podjąć się ostrzyżenia psa, który w Każdej chwili mógłby rzucić się do ataku. Owczarek okazywał respekt tylko tym, którzy mieli nad nim przewagę fizyczną. Kiedy już wybrali odpowiedniego grumera, pojechali tam całą rodziną. Robili wszystko, by na miejscu uspokoić psa. Jednak cały ich wysiłek szedł na marne. Specjaliści w salonie byli zgodni, ten pies nie słucha absolutnie nikogo, to też nikt nie chce ryzykować swojego bezpieczeństwa dla zwykłego strzyżenia. Ale zasugerowali, by rodzina udała się z nim do innego salonu, w którym pracowała kobieta mająca niezwykły dar. Mówili, że podejmie się każdego, nawet najbardziej wymagającego zadania. Starszy mężczyzna zawiózł upartego jak osioł psa pod podany adres, a kiedy wysiedli, nie wiedział do końca, co jest grane. Stanęła przed nim niska, drobna dziewczyna. Nie był w stanie uwierzyć, że ta niepozorna mała osóbka zdoła samodzielnie okiełznać jego psa, bo przecież wcześniej nie udało się to znacznie silniejszym od niej. Pani przywitała się z pieskiem, wzięła smycz i poprosiła pana, by poczekał na zewnątrz. Kiedy wrócił, spodziewał się kompletnej porażki, ale zamiast tego ujrzał pięknie wystrzyżonego owczarka. O dziwo, przez cały czas trwania zabiegu piesek był spokojny, w pełni poddał się kobiecym dłoniom i stał sztywno nawet kiedy strzygła mu sierść wokół łap. No, teraz wyglądał dostojnie, jakby zmienił się nie tylko na zewnątrz. Mężczyzna nie wierzył, że stoi przed nim ten sam pies. Jego pies. Grumerka zaprosiła właściciela psa do środka, by nauczyć go, jak samemu strzyc owczarka i jak prawidłowo czyścić mu zęby. W pewnej chwili mężczyzna nie wytrzymał ze wzruszenia i opowiedział jej całą historię o agresywnych zachowaniach psa, atakach i innych smutnych perypetiach swojego życia. I przez to kompletnie nie wierzył, że uda się jej go ujarzmić. Czy możemy tu jeszcze do pani przyjechać? Zapytał z nadzieją. Na co kobieta odpowiedziała mu coś, co wywołało na jego całym ciele ciarki. Zobaczy pan, nie ma już z nami pani tego pieska, ale najwyraźniej on o tym nie wie. Dla niego wygląda to tak, jakby zabrał go pan od niej siłą, bez możliwości powrotu. To dlatego jest zły, szczeka i gryzie, bo za wszelką cenę pragnie od was uciec. Z nowego, zupełnie obcego mu domu do swojej ukochanej pani. Najlepiej byłoby mu to wszystko wytłumaczyć. Zwierzęta rozumieją więcej niż nam się wydaje. Weźmie pan go do starego domu, a później zawiezie na cmentarz i tam porozmawia. Ale tak od serca, jakby rozmawiał pan z kimś sobie bardzo bliskim.
Te słowa trafiły prosto w czułe punkty mężczyzny. Nadal nie za bardzo wierzył w jej słowa, ale ponad wszystko chciał, by jego pies w końcu się uspokoił. Miał klucze do starego mieszkania, gdzie zdążył się już unieść lekki zapach stęchlizny. Pies podbiegł z radością pod drzwi, wbiegł do domu i wszystko dokładnie obwąchał. Do auta wszedł już znacznie spokojniejszy, nie opierał się wołaniom jak wcześniej. Kiedy byli już na grobie babci, mężczyzna przemówił do psa, jakby zwierzał się drugiemu człowiekowi, a ten słuchał go uważnie, patrząc mu w oczy. Zdawało się, jakby wszystko rozumiał, a po usłyszeniu całej historii zawył z rozpaczy. Położył się tuż przy nagrobku i złożył przed sobą ciężki łeb na łapach. Oddany swojej pani czworonożny przyjaciel leżał tam przez długi czas. Ale mężczyzna nie zamierzał go popędzać. Odjechali dopiero, kiedy pies sam podszedł do auta i był gotowy na powrót. Kiedy dotarli do domu, nikt nie mógł uwierzyć w to, co widzi. Z wizyty u grumera wrócił do nich całkiem inny pies. Znowu miał ten błysk wokół, był rozbiegany i szczęśliwy. Nie było śladu po agresywnych reakcjach. Dziś ten mądry, w tej chwili już bardzo stary pies nadal mieszka ze swoją rodziną. Ze wszystkimi na nowo się zaprzyjaźnił i wierzcie mi lub nie, ale od czasu wizyty w salonie 2 razy w tygodniu sam przychodzi do pana, by ten czyścił mu zęby. Z tego morał, że kiedy wasze zwierzaki zachowują się dziwnie, nie złośćcie się na nie. Najprawdopodobniej istnieje ku temu konkretna przyczyna. Zwierzęta mają instynkty, o których nawet nie wiemy, ale wiemy na pewno, że potrafią kochać i cierpieć. Podobała Ci się dzisiejsza opowieść? Nie zapomnij skomentować, udostępnij film znajomym i zostaw lajka. Ciao!